Cześć, cześć kochani, jesteśmy dzisiaj dzięki uprzejmości Huberta i jego narzeczonej Anetki, która siedzi z tyłu, ale jej nie widać, w drodze na zlot pojazdów zabytkowych pod tytułem Warkot. Jedziemy właśnie do Mińska Mazowieckiego. Lekko opóźnieni, bo jak zwykle prawo Murphy'ego zadziałało i kamera nie chciała się włączyć, ta na dachu, bo teraz nagrywamy akurat z kabiny telefonem. Druga jest GoPro. Na kultowym bagażniku, na którym prawdopodobnie wiele rodzin wiozło walizki jadąc na wakacje do Bułgarii. A jak słyszycie po dźwięku silnika, jedziemy klasyczną 650. Dwa cylinderki właśnie pracują z tyłu za nami. Na zjeździe będzie masa innych pojazdów, może nawet motocykle. Pomimo tej deszczowej aury nie poddajemy się, nie pękamy, lecimy. O! A teraz możecie zobaczyć, jak prowizorycznie udało się skonstruować obudowę. Jest nawet uszczelka dokręcana na śruby. Motylkami jest to wszystko ściśnięte. Mogłem co prawda kupić taką wodoodporną obudowę GoPro, ale chcieliśmy się trochę z Hubsonem pobawić. Dremelek poszedł w ruch. No i z pleksy zostało to wykonane. Jest to mocowane do tego bagażnika, o którym wspominałem w trakcie jazdy. Mamy podłączenie do ładowania, bo jest to Media Mod, więc możemy cały czas doładowywać tak naprawdę tą baterię. Hubert ma akurat zrobione zasilanie tutaj na USB w samochodzie.
Hubert w pełnym skupieniu, bo tutaj lecimy prawie 8 dych maluchem po mokrej nawierzchni. <laughs> Nie no, jest klimat. Dawno tak malutkim samochodem nie jechałem. Czuję się trochę, jakbym siedział w gokarcie na torze, ale jest wygodnie całkiem. Siedzenia przynajmniej dobrze wyprofilowane. Powiem wam taką anegdotkę. Kiedyś za czasów technikum, bo Hubert to mój przyjaciel z czasów jeszcze technikum, jechaliśmy jego mikrą. No upał, wyobraźcie sobie 30 stopni na dworze, to jakiś czerwiec był, może maj. Ja siedzę z tyłu, tam też w tej mikrze z tyłu nie było uchylnych szyb. No i co? Tak sobie myślę, gorąco trochę, nie? Ale nic nie mówię, no Hubert patrzy, że czoło z tyłu przecieram. Patrzę, Hubert zaczyna tam kręcić tą wajchą, otwiera tą swoją z lewej strony szybę i ja tylko czekam, dosłownie czekam na to, aż on powie: no i po co mi, Adriaczek, klimatyzacja? Nie minęło 3 sekundy i to usłyszałem. To który masz rocznik tego maluszka?
99.
One były produkowane do 2000, nie?
2000 roku.
Ja ci powiem, że to całkiem idzie, nie? Jak przyciśniesz, to wcale nie jest takie mozolne, nie? To się tak wydaje, że to 650, 20 parę koni, ale w sumie jedziemy w 3 osoby dorosłe. Ja tam nie widzę, żeby on miał jakieś problemy z przyspieszeniem. Ile on waży generalnie zalany, powiedzmy tam płynami? Z 600 kilo?
Myślę, że 670 kilo to.
670.
To z nami pewnie z 850. Ale na taką masę te bębnowe hamulce wystarczające są. I tutaj warto podkreślić dla tych, co generalnie nie mieli okazji nigdy maluchami jeździć, no mamy czystą analogię. Tutaj nie ma żadnego wspomagania hamowania. To jest czysto po prostu dźwignia. Czujecie opór na nodze, jak wciskacie ten pedał hamulca. Jest dosyć twardy. Kierownicy wspomagania też nie ma, no ale przy takiej masie to w ogóle jest zbędna sprawa. Ile ty tam masz kilometrów nawalone?
69 tysięcy.
Aha. No tu już jest ta nowoczesna kierownica. Kiedyś była taka też dwuramienna, ale z takimi żeberkami chyba. Wypustkami na palce, nie? Dobrze mówię?
W sumie tutaj też mam takie wypustki z tyłu tylko.
Aha. Ale cieplutko się zrobiło. Silnik się już zagrzał tutaj. Także na temperaturę nie ma co narzekać.
Mamy tak.
No też jest mała kabina, więc to szybko tutaj łapie ciepło.
Jeszcze mam uchylone okno z lewej strony.
No właśnie, tutaj okienko jeszcze uchylone, żeby nie parowała przednia szyba. No jest to na tyle mały samochód, że ja swój plecak musiałem już rzucić tam z tyłu, obok Anety. Bo niestety, no ale tutaj między nogami to już bym go nie zmieścił. Także generalnie ja sobie, trudno jest mi to sobie na dzisiejsze czasy wyobrazić. No starsze osoby opowiadały, że jeździły do Bułgarii, do Chorwacji, nad Polskie Morze, na Mazury, wszędzie. Przyczepki się ciągało, przecież była ta niewiadka, przyczepka.
N126.
126, okej. Także i przyczepki kempingowe ciągali tym, takie malutkie. No to były piękne czasy, ludzie nie jeździli po hotelach. Nie to, żebym miał coś przeciwko, bo sam przecież śmigam. Ale no był to inny klimat, tak? Jechało się albo pod namiot, Albo do jakiegoś domku drewnianego. Też ludzie byli tacy niezależni, bo chcieli, pojechali sobie tu, pojechali tam, tu rozbili namiot przez tydzień, potem pojechali 200 kilometrów dalej. No zwiedzało się tą Polskę. Nie trzeba było martwić się jakimiś tam rezerwacjami, wiesz, pół roku, dzisiaj to się wakacje rezerwuje, hotel 3 miesiące wcześniej, bo miejsc nie ma w sezonie. No chyba że na ostatnią chwilę, no to wtedy to co mają, nie? A tak to możesz sobie jeszcze wybrać. Dlatego ja to rezerwuję zazwyczaj już w lutym. Wszyscy się śmieją, nie? Ja w lutym już wiem, kiedy będę jechał w lipcu czy w sierpniu, ale ja mam wtedy cenę też niższą, bo to jest tak, że wiecie, no inflacja szaleje i te ceny idą nieubłaganie w górę i ja w tym roku zaoszczędziłem na dobie, na jednej dobie zaoszczędziłem jakieś 50-60 zł. Ja tutaj sprawdzam, ile mam tego wolnego miejsca. Generalnie, no tak na, żeby nie skłamać,
7 centymetrów.
no na 3 palce mniej więcej. I jak są jakieś wyboje, bo tak jak jedziemy po płaskim, to jest jeszcze spoko i w ogóle, nie? Ale jak tam jechaliśmy u ciebie przy podwórku, nie? No to na tych wybojach jak mnie podbijało, to co chwila łup, łup, łup. Dobrze, że ta podsufitka jest taka miękka w maluchu, sprężynuje, nie? Ale nie ma co narzekać, naprawdę fajny samochód. No i co? No i tak naprawdę ludzie, którzy dzisiaj mają te 15, 18 lat, no to prawdopodobnie nie mieli okazji nigdy nim się przejechać. I wątpliwa jest sprawa, czy jeszcze będą mieli okazję, tak? Bo jeżeli już nikt nie ma w rodzinie, nie jeżdżą na takie zloty, no to na ulicy to już ciężko spotkać malucha. Ja już w Warszawie nie widziałem tak, żeby maluch jechał sobie, wiesz, gdzieś alejami jerozolimskimi. To się z 2 lata temu ostatni raz może malucha widziałem. W Lublinie byłem, to jeździły te... Był gościu w malowaniu, wiesz co, z minników Fiata 125P. No i aż taki rozradowany banan na twarzy, nie? To było widać, że gość jest po prostu zajarany tym. Ale to też już był, wiesz, facet taki plus 40. Dzisiaj no to mało tak wśród ludzi 20-25 lat, którzy by się tym pasjonowali. No bo nie oszukujmy się, trzeba mieć gdzie to trzymać, to po pierwsze. Trzeba mieć też fundusze, no nie oszukujmy się, żeby to utrzymać, żeby płacić ubezpieczenie. No i dbać o to na bieżąco, bo jak nie będziesz dbał, no to zgnije i tyle, tak? I nic z tego nie zostanie. Teraz już mamy taki czas, że te samochody tylko zyskują na wartości. Ja nie pamiętam, jeśli to nie jest tajemnica oczywiście, pamiętasz, za ile kupiłeś tego maluszka?
Tak, za 4000.
Za 4 koła go kupiłeś, ale to było lat temu?
No w 2017 roku, to jest 5 lat temu.
5 lat temu. To ja myślę, że na dzień dobry on po tych 5 latach jest warty z 9 tysięcy.
Możliwe, szczególnie, że nawet zwykłe samochody, które kiedyś oddawało się praktycznie za bezcen, teraz są warte w granicach 7-8 tysięcy i są wręcz pożądane, wyszukiwane, z powrotem wracające do obiegu.
No tak, to wszystko, historia kołem się toczy, tak? Moda wraca i teraz wiesz, w dobie, kiedy mamy tą elektryfikację, no wiadomo, to nie jest samochód daily car, no tym się nie jeździ na co dzień do pracy, a raczej właśnie na takie imprezy jak dzisiaj, na ten zlot do Mińska. Natomiast co? Natomiast chodzi głównie o to, że no ten samochód by się zajechał, jakbyś go codziennie eksploatował, tak? Byś musiał coś tu remontować co chwila.
No na fabrycznych podzespołach owszem, ale są jacyś fanatycy, którzy modyfikują zarówno zawieszenie, układy kierownicze, bo to najczęściej modyfikowany układ jest, dlatego że przekładnia kierownicza w maluchu jest bardzo nieprecyzyjna, posiada bardzo duże luzy.
To jest jakaś maglownica taka, tak?
Zwykła przekładnia kierownica, nawet średnio jest tytułować <laughs> tą konstrukcję maglownicą.
Aha. Maglownicą. A odnośnie ceny, no tak, no za bezcen się to sprzedawało. Mój ojciec sprzedał też już ładne parę lat temu, chyba w 2014 roku Poloneza Caro Plus, to był 97 rocznik i to salonówka był samochód. Ojciec za niego dał wtedy w salonie w 97. To były duże pieniądze, tak? Bo wtedy się nie zarabiało tyle, ile teraz. 21 600, 20 albo 20 600, nie chcę skłamać, 20 600. No i co? No i pojeździł nim te ile? 17 lat. 17 lat do 2014 roku. I ten samochód no nie miał dużego przebiegu, tak? Bo też po prostu no, mieliśmy jakby tą możliwość, że jeździliśmy wieloma samochodami i tym się jeździło też tak raczej od święta. Przyjechał pan, który występował w Legendach PRL-u na TVN Turbo.
700 metrów.
W ogóle pozdrawiamy tego pana, jeśli kiedyś zobaczy moje filmy na YouTubie. Zapraszał nas, żebyśmy go odwiedzili gdzieś tam w okolicach Marek, podwarszawskich Marek. Mówił, że ma 50 samochodów, jakiś garaż wynajmuje, gdzie ma na 50 stanowisk i wszystko tam ma, Fiaty, maluchy, jakieś syrenki, skarpety tak zwane. I powiedział, że brakuje mu jeszcze Caro Plusa, bo mówi tak, Borewicza ma, zwykłe Caro ma, ale na Caro Plusa właśnie polował. No i że ten był w dobrym stanie, co my mieliśmy, no to po prostu się ucieszył i przyjechał i go wziął. Ten samochód miał, proszę ciebie, ten samochód miał chyba Żeby nie skłamać, 30 tysięcy przebiegu. 17-letni samochód, 30 tysięcy. Ja przesadzam, że to od święta był użytkowany, bo my jeździliśmy do babci i nad morzem tym samochodem byliśmy i na Mazurach. Także to też nie było tak, że w ogóle się nim nie jeździło. Natomiast no, tata o niego dbał. Powłoka lakiernicza oryginalna, bezwypadkowy. Tam były pokrowce założone. Jak temu facetowi sprzedawaliśmy, to te pokrowce zdjęliśmy. Ja nigdy nie siedziałem na tej oryginalnej tapicerce. Jak my zdjęliśmy te pokrowce, to ja nie mogłem uwierzyć, że to jest tak puchate. W sensie jakbyś z salonu wyjechał po prostu. Dzisiaj takich materiałów się nie robi. Jak to dotknąłeś, to po prostu jakbyś miział, nie wiem, jakiś koc taki prosto ze sklepu. Za chwilę będziemy na miejscu. Wartburgi. Sąsiad moich dziadków miał takiego Wartburga. Rym, pem, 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 pem. No i Trabancik. Popularnie nazywany zemstą Honeckera. Trampek mówili na niego. Też leciutki samochodzik, dosłownie 600 kilo wagi, chyba lżejszy od malucha. Wolwiaczek, szwedzka maszyna.